W nowym interfejsie Comarch MES możliwe jest dodawanie własnych kolumn do list. Aby dodać nową kolumnę, najpierw należy otworzyć plik Hydra.js w dowolnym edytorze tekstowym. Plik znajduje się w instalacji MES, w ścieżce Nginx www Assets. Następnie należy odkomentować obsługę dla list, na których chcemy wyświetlać kolumny użytkownika. Kolejno logujemy się do MES. A jeśli byliśmy zalogowani, należy się wylogować i zalogować ponownie, aby zaktualizowane pliki Hydry zostały ponownie załadowane do pamięci przeglądarki. Po zalogowaniu przechodzimy na listę, w kontekście której aktywowaliśmy obsługę kolumn użytkownika. Widać niestandardową kolumnę na liście. Chcemy ją zmodyfikować. W edytorze tekstowym otwieramy plik źródłowy z obsługą dodatków dla danej listy. W tym przypadku dla listy zadań All Operation List JS. Aby otworzyć plik, należy przejść do katalogu z instalacją MES i otworzyć katalog Add-ons. W funkcji Function Define Custom Columns znajduje się zestaw właściwości, które definiują wszystkie kolumny dla danej listy. Przykładowo, dla listy operacji do wykonania mamy tablicę kolumn. Możemy na przykład zmienić położenie dodatkowej kolumny Status Info na liście. W tym celu wyszukujemy w pliku lokalizację listy do wykonania Operation List to Do i zmieniamy właściwość Position na odpowiednią. Przy okazji możemy od razu zmienić szerokość tej kolumny. Po wykonaniu zmian należy zapisać plik źródłowy i ponownie zalogować się do MES. Widać, że dodatkowa kolumna zmieniła położenie i szerokość.
Jeśli chcemy dodać zupełnie nową kolumnę, w edytorze tekstowym otwieramy plik źródłowy z obsługą dodatków dla danej listy. W tym przypadku lista zadań AllOperationList.js. Kopiujemy definicję przykładowej kolumny, którą będziemy modyfikować na potrzeby dodania nowej kolumny. Aktualna implementacja template'u dla list umożliwia pobieranie wartości właściwości z modelu właściwego dla konkretnej listy, na przykład dla list zadań jest to model operacji technologicznej. W sytuacji, gdy zachodzi potrzeba dodania wartości spoza tego zakresu, należy we własnym zakresie zmodyfikować ogólny template do obsługi list. Jest to plik Custom Columns Template.js, który znajduje się w lokalizacji z instalacją MES w katalogu Custom Columns. Należy dodatkowo napisać swój własny serwis REST, który będzie udostępniał metody do obsługi danych nieobsługiwanych w standardzie. Aby otworzyć wymieniony model, na przykład przechodzimy z poziomu MES do narzędzi programistycznych na zakładkę Network, wyszukując endpoint pobierający dane dla konkretnej listy, w tym przypadku wszystkie zadania do wykonania, endpoint to do. Na tej podstawie mamy dostęp do modelu konkretnej operacji. Przykładowo, na listę operacji do wykonania chcemy dodać kolumny z opisem operacji. W tym celu wykorzystamy właściwość description z modelu operacji. Po wykonaniu modyfikacji w pliku AllOperationList.js zapisujemy zmiany i ponownie logujemy się do MES. Widzimy, że nowa kolumna została dodana na listę operacji do wykonania.